Dziś w wideoinformatorze obejrzymy otwarcie regionalnej instalacji do przetwarzania odpadów komunalnych, fontannę w pełnej krasie i słowiańskie walentynki i obrzędy kupałowe. trzynastego czerwca odbyła się uroczystość podpisania aktu uruchomienia regionalnej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych. Centrum Utylizacji Odpadów Gmin Łużyckich w Lubaniu wzbogaciło się o nową kompostownię tunelową oraz urządzenia i pojazdy specjalistyczne. Zebranych gości zaskoczyło nietypowe otwarcie uroczystości przez prezesa Michała Turkiewicza. Centrum Utylizacji Odpadów Gmin Łużyckich przyjmuje odpady komunalne z obszaru zamieszkałego przez około stu pięćdziesięciu tysięcy ludzi. Nowa inwestycja poprawi wydajność.
Około osiemdziesiąt procent odpadów komunalnych, czyli popularnie śmieci, które my wytwarzamy, zostanie na terenie tutaj tego, tej instalacji wysegregowanych, bądź też selektywnie, częściowo przez mieszkańców u źródła i tylko dwadzieścia procent trafi do kwatery, do ostatecznej jakby utylizacji.
Lubański ripok to oczywista korzyść dla środowiska, ale nie tylko.
Wiele osób, stażystów, pracowników znajdzie i znalazło zatrudnienie tutaj w tej nowoczesnej instalacji, bo za sprawą tutaj tych wszystkich działań podjętych zwiększyliśmy zatrudnienie w ostatnim okresie z siedemdziesięciu aż do właściwie dwustu pracowników i stażystów, którzy w ramach nowego systemu gospodarki odpadami pracują w naszym zakładzie.
Wartość tej inwestycji to ponad dwadzieścia osiem milionów złotych, z czego szesnaście milionów stanowią środki unijne. W ubiegłym tygodniu zakończono pierwszy etap modernizacji lubańskiej fontanny.
Kosztował on budżet miasta około osiemdziesięciu tysięcy złotych. W ramach wykonanych prac wymieniliśmy dysze oraz zamontowaliśmy iluminację świetlną.
Całość podświetla pięć reflektorów. Fontanna posiada automatyczne sterowniki wody oraz oświetlenia. Dzięki temu możliwa jest zmiana ustawienia siły wody oraz kolorów iluminacji. W ramach remontu oczyszczono i zaimpregnowano piaskowiec oraz wykonano nową izolację dna. Ale to jeszcze nie koniec prac.
Przymierzamy się w przyszłym roku do wyłożenia dna fontanny odpowiednimi kafelkami, a także chcemy uatrakcyjnić wypust wody, tak aby po prostu cieszył on oko dzieci, ale również tych, którzy tutaj wokół na ławeczkach przesiadują.
Za nami Noc Świętojańska, najkrótsza noc w roku, zwana Nocą Kupały, Kupałą, Kupalnocką. Po raz pierwszy zorganizowana została w Lubaniu wspólnie przez Gimnazjum numer trzy i Łużyckie Centrum Rozwoju, wspierane przez Miejski Dom Kultury. Wieczorem dwudziestego trzeciego czerwca na ulicy Staszica nad Siekierką mieszkańcy Lubania przenieśli się w czasie, aby poznać, jakie tajemnice kryją w sobie słowiańskie walentynki. Pierwotnie z okazji Sobótki szczególnie czczono ogień i wodę, dwa przeciwstawne sobie żywioły. Kupalnocka była też świętem miłości, płodności, słońca i księżyca. W wyjątkową atmosferę tej nocy wprowadzili uczniowie gimnazjum numer trzy, którzy zaprezentowali dawne obrzędy: palenie ognia, tańce, wróżby i puszczanie wianków po wodzie. W trakcie tej szczególnej nocy szukano również kwiatu paproci, który według wierzeń zakwita tylko raz w roku. Nagrodą za znalezienie słynnego kwiatu była kolacja dla dwóch osób w motelu łużyckim. Szczęśliwymi znalazcami okazali się pani Anna i pan Jarosław i to oni zasłużyli na kolację. Dopełnieniem radosnej atmosfery było pieczenie kiełbasek, dobra zabawa przy muzyce oraz pokaz fire show, czyli żonglerki ogniem.